Myślę, że Szyper ogromnie się ucieszy, gdy mu powiecie, jak dzięki benefisowi uratujemy Dixie Queen.
Ciszej teraz, ktoś nadchodzi.
Duchy? Jeśli tak, złapią się w naszą pułapkę.
Jest!
Teraz ujrzycie tropicieli duchów w akcji. Chodźcie ze mną.
Natychmiast wypuśćcie mnie stąd! Wypuśćcie!
Kapitan Kanabi?
Kapitan Kanabi! Wyłącz aktywację! Szybko, Velmo!
Jedna pułapka jedzie do góry!
Wybacz, kapitanie, daliśmy plamę.
Nie musicie przepraszać. Nie po tym, co zrobiliście. Chodzi nie tylko o odnowienie statku, ale że tu zostaliście, aby pomóc staremu marynarzowi.
A to dopiero początek. Chodźmy do jadalni. Czeka na pana niespodzianka.
Och, nawet nie wiecie, jak czuję się wzruszony waszą propozycją urządzenia benefisu.
Ale wciąż martwi się pan o Johnny'ego.
To prawda, szeryfa nie było w biurze, więc przejechałem się na darmo.
Kapitanie, a co jeśli Johnny jest w zmowie z duchami?
Nonsens! Jeżeli tak myślicie, natychmiast wynoście się!
Nie chcieliśmy pana zdenerwować. Dokąd pan idzie, kapitanie?
Wracam do miasta. Muszę znaleźć szeryfa. Nie pozwolę, by Dixie Queen wypłynęła bez Johnny'ego.
Prosimy, kapitanie, niech pan da nam szansę.
Nie! Wynoście się!
Świetnie, nici z naszej uroczystości.
Tak. Kto by teraz jadł?
To może ja się zmuszę? Poproszę kurczaka. Co, skończył się? Nie wyglądasz na osobę o tak wielkim apetycie.
Dziękuję.
No cóż, poproszę więc o całą resztę. Jest tylko jedno wytłumaczenie na błyskawiczne znikanie jedzenia. Scooby-Doo! Czy masz coś na swoje usprawiedliwienie? Też bym jęczał, jakbym tyle zjadł.
Aha, zgadnijcie, kto idzie na obiad.
Jaki obiad?
Duchy kapitana Scavengera i Indianina Joe.
Skoro jeszcze nie opuściliście statku, przyszedłem was odwiedzić. <laughs>
Jest nas 12 na jednego ducha. Do dzieła!
Robi się!
O, po prostu zniknął.
A to nasuwa podejrzenie, że może okazać się fałszywym duchem.
Pewnie. Ciekawe tylko, co to za dziwne dźwięki. Nawet nie rozpoznaję melodii.
Jedyną szansą na uratowanie Dixie Queen jest rozpracowanie tej tajemnicy.
Właśnie. Musimy mieć jakiś plan. Jeden jest. Posłuchajcie. Najpierw będziemy udawać strach.
Ja nie muszę udawać.
Ja też.
Wtedy na niby opuścimy statek, a naprawdę
Ukryjemy się gdzieś na pokładzie.
No właśnie.
Dobra, a więc czas na działanie.